Witam wszystkich na moim kanale, ja jestem Iza. Dziś będziemy zadawać kartom pytanie, czy powrót do ex to dobra decyzja? Tak więc wybierzcie sobie talię kart, z której chcielibyście mieć czytanie. Od lewej strony będzie to talia numer jeden, numer dwa i tutaj numer trzy. Daję Wam chwileczkę na wybór talii i zaraz zaczynamy. Ok, jeżeli już każdy wybrał swoją talię, także więc zaczynamy czytanie od talii numer jeden. Czy powrót do ex to dobra decyzja? Oj, karty, karty mi lecą. Czy powrót do ex to dobra decyzja? Ok, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały pierwszą talię kart. Jeżeli chodzi o powrót do ex, tutaj mam wrażenie, że byłaby to dobra decyzja pod warunkiem, że tak jakby znajdziecie wspólny język, wyjaśnicie sobie wiele nieporozumień w waszym związku, w waszej relacji, a także jeżeli tak jakbyście zaczynali wszystko od nowa, ale na tej zasadzie, że zarówno jedna, jak i druga strona będzie dawała od siebie tyle samo, że te energie muszą być wyrównane. Także w takiej sytuacji byłaby to jak najbardziej dobra decyzja, tylko tak jak mówię, pod warunkiem, że ustalicie zasady powrotu do siebie, gdzie zarówno jedna i druga strona w związek wkłada tyle samo. Wtedy jak najbardziej powrót do ex była, byłaby akurat tą dobrą decyzją. Także teraz sprawdźmy drugą talię kart, co tutaj ta talia mówi. Druga talia kart. Czy powrót do ex to dobra decyzja? Czy powrót do ex to dobra decyzja? Czy powrót do ex to dobra decyzja?
Ok, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały drugą talię kart, tutaj mam wrażenie, że nie. Absolutnie nie. Powrót do, do ex nie jest dobrą decyzją z tego względu, że prawdopodobnie ta wasza relacja, ten wasz związek był relacją bardzo toksyczną. Tutaj też może być taka historia, że karty pokazały relacje czysto małżeńskie, że akurat, nie wiem, może był alkohol, narkotyki, jakaś przemoc w małżeństwie, że ogólnie ta relacja wyrządziła wam bardzo dużo krzywdy. Także więc jeżeli chodzi o talię numer dwa, tutaj karty pokazują, że absolutnie nie, z tego względu, że jeżeli wrócicie do eksa, to sytuacja tak jakby wyglądała w podobny sposób, a być może będzie jeszcze gorzej niż wcześniej. Także tutaj karty akurat odradzają jakikolwiek powrót do osoby z przeszłości. To teraz sprawdźmy talię numer trzy. Talia numer trzy. Czy powrót do ex to dobra decyzja? Czy powrót do ex to dobra decyzja? Czy powrót do ex to dobra decyzja? Ok, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały trzecią talię kart, tutaj karty mam wrażenie, że mm, każą Wam w jakiś sposób przeczekać tą a, całą sytuację, z tego względu, że na ten moment, jeżeli macie taką możliwość powrotu, karty tutaj, tutaj pokazują, żeby się wstrzymać, nie podejmować żadnych decyzji, z tego względu, że być może ktoś inny, lepszy czeka na Was zupełnie gdzie indziej. Także tutaj, jeżeli chodzi o powrót, nie jest, nie jest najlepszą, najlepszą decyzją na ten moment. Mam wrażenie, że też z tego względu, że ta osoba, jeżeli byście do niej wrócili, ta osoba będzie taką osobą, która też może niekoniecznie będzie Was traktowała zbyt poważnie, będzie się czuła bardzo zraniona, na każdym kroku będzie Wam dawała odczuć, że to Wy ją zraniliście i tak naprawdę może ta osoba będzie chciała po jakimś czasie skończyć tą relację z Wami.
i, i znaleźć sobie zupełnie kogoś innego. Także jeżeli chodzi o osoby, które wybrały trzecią talię kart, na obecną chwilę powrót do ex to jest zła decyzja. Karty pokazują Wam, żebyście się wstrzymali, nic nie robili pod tym kątem, z tego względu, że być może po pewnym czasie znajdziecie sobie zupełnie kogoś innego, może też inaczej spojrzycie na tą całą Waszą relację, która była do tej pory. Także więc, kochani, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. I tak jak już wcześniej wspominałam, jeżeli macie jakieś propozycje pytań do kart, to tutaj na dole w komentarzach możecie jak najbardziej je zamieszczać. Także więc dziękuję za dzisiaj i do następnego razu. Pa, pa!